Dla Was bardzo ciekawy artykuł na temat oszczędności na ogrzewaniu w sezonie grzewczym. Nawet tutaj, jak widzimy z tytułu, może to być 45%. I okazuje się, że takie oszczędności możemy uzyskać łącząc pompę ciepła z piecem na pelet lub kominkiem na drewno. Przeczytajmy sobie część tego artykułu. Nie będziemy tutaj czytać tej pierwszej części, bo tutaj jest wytłumaczenie, takie ogólne wytłumaczenie, jak się rozróżnia pompy ciepła, jak one mniej więcej działają. Na ten temat też jeszcze myślę, że zrobię dokładniejszy filmik z czasem. Zresztą nawet jeśli nie na moim kanale, to na pewno na innych, albo w ogóle w necie możecie znaleźć bardzo dużo szczegółowych informacji na ten temat, jeżeli kogoś interesuje właśnie tak bardzo już specjalistycznie budowa nawet pomp ciepła, to można te informacje bardzo łatwo znaleźć. Także tutaj pomijmy sobie te początkowe części. A tutaj zaznajomijmy się razem tutaj od tego momentu, czyli pompa ciepła i kominek na drewno lub piec na pelet. Efektywne i ekonomiczne połączenie. Dlatego pompa ciepła tworzy znakomity tandem z kominkiem, którym dogrzewamy pomieszczenia w wilgotne i mroźne dni. No tam po prostu to jest nawiązanie do tej poprzedniej części artykułu, tak? I do tego po prostu jak technicznie pompa ciepła działa. No ale bo tak jak wspomniałam, jak chcecie bardziej znać to te szczegóły techniczne, to tam zachęcam do znalezienia źródła na ten temat i zaznajomienia się. A my czytajmy dalej. Jest to niemal idealna instalacja grzewcza, która umożliwia uniknięcie, wysokich rachunków za prąd do zasilania pompy ciepła, dodaje Krzysztof Woźniak. Do wspomagania pomp ciepła idealnie nadają się miejscowe ogrzewacze pomieszczeń, kominki i piece, które mogą być wyposażone w płaszcz wodny. Dodatkowo są one niezależne od zasilania elektrycznego i mogą działać nawet w czasie zaniku prądu. Tak, to też jest bardzo ważne, ponieważ zaniki prądu mogą się zdarzyć i niestety coraz częściej nas ostrzegają, że takie właśnie zaniki mogą się zdarzyć coraz częściej. A czytając dalej, kominki zapewniają bezpieczeństwo energetyczne, są zasilone odnawialnym źródłem energii, czyli drewnem kawałkowym, które jest odnawialnym i najtańszym źródłem energii. No, nas to trochę było maślane <laughs> w tym zdaniu, ale chyba znamy, wiemy, poznaliśmy sens, tak? Które wpisuje się w gospodarkę o obiegu zamkniętym i neutralności klimatycznej.
Współcześnie budowane domy posiadają ogrzewanie w większości płaszczyznowe, głównie podłogowe, czasami ścienne. Coraz rzadziej konwekcyjne, czyli grzejnikowe. Oszczędności w ogrzewaniu domów polegają nie tylko na ograniczeniu strat ciepła budynków, ale też doborze oszczędnego źródła ciepła, czy też doborze oszczędnego źródła ciepła, ale przede wszystkim na inteligentnym zarządzaniu systemem, sterowaniu, ogrzewaniu. I tutaj mamy do czynienia z ogromnym rozwojem branży sterowników pokojowych, czy też głownic nagrzejnikowych, które w ramach potrzeb danego pomieszczenia uruchamiają dany obiekt lub go wyłączają, jeżeli dane pomieszczenie z jakichś innych powodów, źródeł będzie miało zagwarantowaną żądaną temperaturę. Każdy kilowat energii pozyskanej z drewna zmniejszy również o kilowat pobór energii z innego źródła, np. pompy ciepła. Należy zaznaczyć, że notujemy ogromny wzrost zainstalowanych central rekuperacyjnych, które oprócz dbałości o jakość powietrza, którym oddychamy, stały się przy okazji elementem rozrzutu ciepła w budynku. Trudno tu nie mówić o współpracy pieca czy kominka z rekuperacją, zauważa Konrad Kućmierz, ekspert kampanii Drewno Pozytywna Energia. Tutaj właśnie wtrącę Wam, że na temat rekuperacji jeszcze też to już na 100% będzie jakiś materiał na moim kanale, także jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zachęcam bardzo do tego. No i idąc dalej, energia elektryczna jest oczywiście niezbędna do obsługi wspomnianych sterowników. Efektem działania systemu złożonego ze wspomnianych elementów jest nie tylko stabilna temperatura w pomieszczeniach i dostępność wody użytkowej, ale przede wszystkim maksymalne ograniczenie wysokości rachunków za prąd. Na rynku dostępne są też rozwiązania, w których w przypadku zaniku energii z sieci sterownik otwiera przepływ powietrza, co pozwala dalej korzystać z urządzenia i cieszyć się ciepłem, ale klasycznie w trybie sterowania manualnego, tak? No tak, to jest akurat chyba jasne. Kominek opalany drewnem, pelet lub inne. Decyzja należy do Ciebie. Oczywiście wybór kominka opalanego drewnem, który ma stanowić wsparcie dla pompy ciepła lub innego podstawowego źródła ciepła w budynkach mieszkalnych, należy do nas. Na rynku każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Kocioł na pelet może być wyposażony w zasobnik, który wystarczy na kilkanaście godzin pracy urządzenia. Z drugiej jednak strony jeden worek peletu waży 15 kg. Trzeba mieć to na uwadze. No tak, słusznie tutaj autor artykułu zauważył. Kominek opalany drewnem nie dość, że stanowi element wystroju wnętrza i tworzy klimat w długie zimowe wieczory, to nie wymaga ładowania naraz kilkudziesięciu kilogramów drewna. Możemy również wybrać urządzenie o większej bezwładności i masie, kominek lub piec akumulacyjny, czyli jeszcze coś większego, bo rozumiem, że ten kominek opalany drewnem to tutaj autor miał na myśli ten taki mniejszy kominek, tak? A ten tu kominek już w następnym zdaniu to ten większy. Z tym, że jeszcze tutaj i tak muszę wtrącić, że słuchajcie, z tym ogrzewaniem drewnem to też jeszcze trzeba będzie te informacje wszystkie zebrać mi jakby potwierdzić, ponieważ nie dość, że jak próbowałam kiedyś właśnie je wszystkie jakby usystematyzować, to nie dość, że różne źródła różnie podają i to niektóre bardzo mylne informacje podają, to jeszcze to się też na przestrzeni czasu zmienia, więc myślę, że do końca roku właśnie wrzucę taki filmik podobny trochę do filmiku o kotłach gazowych, czyli będą tam wszelkie daty właśnie wycofywania poszczególnych kotłów na drewno, czy w ogóle źródeł ciepła na drewno, nie tylko kotłów i tak dalej. I zachęcam Was właśnie do śledzenia mojego kanału, bo ten film na pewno wejdzie. Mówię, postaram się do końca grudnia to zrobić, jeśli nie, to gdzieś na początku stycznia najpóźniej, ponieważ no już nawet w styczniu 2025, czyli lada chwila, jest tam jakiś kamień milowy odnośnie tych kotłów, czy tam w ogóle źródeł na drewno. Jest jakaś data, która właśnie coś tam już wycofuje z użytku, więc mówię, taki filmik na pewno wejdzie, ponieważ to wszystko trzeba właśnie usystematyzować jakoś te informacje, także to też trzeba mieć na względzie, słuchajcie, jeżeli będzie się wybierać ten kominek opalany drewnem, że po prostu jest to jakby no, tymczasowe źródło ciepła, źródło ogrzewania, tak, bo na pewno jest data, w której całkowicie będzie, przynajmniej na dzień dzisiejszy jest taka data, w której całkowicie będzie zakaz ogrzewania węglem, mimo że to jest przecież odnawialne źródło energii, tak można powiedzieć. No ale na ten temat to już nie chcę tutaj dyskutować, ponieważ ten filmik by, nie wiem, musiał trwać naprawdę długo. Może zerknijmy sobie na czas na razie. 8 minut, czyli no niestety znowu muszę ten filmik podzielić na dwie części. Trochę się rozgadałam, więc tutaj zaraz będzie 10 minut, a jeszcze trochę nam zostało tego artykułu, więc słuchajcie, może teraz sobie skończymy go, a ja po prostu za chwilę wrócę i tutaj doczytamy do końca. No to na razie, zaraz jest. Już jestem z powrotem i tutaj skończyliśmy na tym, że możemy również wybrać urządzenie o większej bezwładności i masie, jeśli chodzi o współpracę z pompą ciepła, tak, kominek lub piec akumulacyjny.
Są to urządzenia bardziej skomplikowane, a ich projektowanie i budowa wymaga większej wiedzy i doświadczenia. Cechą charakterystyczną tych urządzeń jest długi czas oddawania energii poprzez promieniowanie liniowe, najbardziej naturalne dla organizmów żywych i otoczenia. Tak, to fakt. W obecnych czasach tego typu urządzenia cechuje świetna współpraca z pokojowymi regulatorami ciepła, które w poszczególnych strefach, pomieszczeniach wychwytują dodatkowe ciepło wyemitowane z pieca, zmniejszającym tym samym zużycie energii wytworzonej przez prąd dla pompy ciepła, czy przez ogrzewanie elektryczne, czy każde inne, np. gazowe. Drewno opałowe, pelet, zrębka to naturalne źródła energii odnawialnej pozyskiwanej z minimalnym śladem węglowym. Drewno daje ciepło, energię dla przygotowania posiłków. Ogień uwolniony z drewna jest dla człowieka ich hormonem szczęścia i źródłem endorfin. Ogień z drewna towarzyszy człowiekowi od tysięcy lat i dzięki niemu świat jest w tym miejscu, w jakim jest, przekonuje Konrad Kućmierz, ekspert kampanii Drewno Pozytywna Energia. No tak, to wszystko się zgadza oczywiście, ale tak jak wspomniałam niedawno, no niestety te decyzje już właściwie zapadły, jeśli chodzi o drewno i to jest tylko kwestia czasu, myślę, no chyba że się coś zmieni w międzyczasie. Ja bym bardzo chciała, bo też uważam, że drewno jest po prostu dobrym, bardzo dobrym paliwem, jakby, tak. No ale widocznie ktoś uważa inaczej, może to też wynika, albo przynajmniej tak ten ktoś chce, żeby wynikało z takiej troski o te nasze lasy, tak, żeby ich tak wszystkich nie ścinać i po prostu nie wycinać do ziemi, do równej, do poziomu zero. Ale tak naprawdę wiecie, no wiemy, jaka jest chyba przyczyna tego wszystkiego. W każdym razie mówię, jeżeli będziecie wybierać jakieś źródło ciepła, źródło ogrzewania na drewno, to miejcie świadomość, że to przynajmniej, no mówię, na dzień dzisiejszy jest tymczasowe źródło ogrzewania, czy tam ciepła, tak? Zależy też jakiej klasy, ale mówię to jeszcze o tym będzie na 100% filmik. Oszczędności na ogrzewaniu od 25 do 45%. Po podliczeniu koszty sezonu grzewczego z powietrzną pompą ciepła i kominkiem w jednym domu mogą wypaść nadspodziewanie korzystnie. Jesienno-wiosenne dni o temperaturach wyższych niż 5 stopni Celsjusza pompa ciepła daje bezobsługowe i niezwykle tanie ciepło. Gdy robi się chłodniej, rozpalenie w kominku daje dodatkową, nadal tanią i odnawialną energię, która pozwala zaoszczędzić spore ilości prądu. Owszem, trzeba wtedy rozpalić ręcznie, ale zyskujemy natychmiastowe ciepło i niepowtarzalną w zimne dni atmosferę. Miłym zaskoczeniem jest podsumowanie finansowe, które pokazuje, że wsparcie powietrznej pompy ciepła kominkiem lub piecem daje sezonową oszczędność rzędu 25 do 45%, podsumowuje Krzysztof Woźniak.
I z tego co pamiętam, to już jest koniec tego artykułu. Tak, bo tutaj już są następne i jakieś reklamy. Także słuchajcie, no na teraz to myślę, że też byłoby na tyle. A ja Was oczywiście bardzo zachęcam do komentowania, co Wy na ten temat sądzicie. Właśnie, czy w ogóle się zgadzacie z tym artykułem, czy to według Was możliwe? Może jesteście praktykami akurat właśnie w takiego połączenia, czyli pompy ciepła i kominka lub piecu na pelet, pieca na pelet. To jeżeli tak, to tym bardziej Was bardzo zachęcam naprawdę do podzielenia się w komentarzach informacjami, czy to rzeczywiście jest możliwe, aż takie oszczędności, no bo to wiecie, to 45% to jest naprawdę bardzo dużo, tak? Więc bardzo jestem ciekawa, jak to wygląda od strony takiej osoby, która rzeczywiście takie połączenie zastosowała. A jeżeli nawet nie jesteście praktykami, ale no nie wiem, znacie kogoś, czy po prostu możecie to jakoś obliczyć, czy to jest w ogóle możliwe, to też bardzo chętnie takie opinie tutaj na pewno się zapoznamy, wszyscy oglądający te filmiki. Ja oczywiście też zamierzam ze swojej strony takie wyliczenia zrobić, tylko ostatnio po prostu muszę przyznać, że nie mam za dużo czasu, a to trochę trzeba nad tym usiąść i też najlepiej przy odpowiednich programach albo chociażby, no nie wiem, kalkulatorach w Excelu. Także no ze względu na moje ograniczenia czasowe na razie nie mogę tego zrobić w jak najbliższym czasie, ale w dalszej perspektywie na pewno mam takie plany. Z tym, że no mówię, może ktoś z Was już akurat coś takiego obliczał, czy po prostu no, jest właśnie tym użytkownikiem takich połączeń, więc bardzo, bardzo byście się przydali, bardzo byście dużą przysługę zrobili innym, jakbyście się tym podzielili. A ja już na teraz dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze zachęcam właśnie do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i miłego wieczoru i do następnego.